Rozumiesz?
<laughs>
My jedziemy trzy i pół paki, przypomnę ci.
No właśnie, to mi się podoba.
Nie chcę już psi- psikać! Nie chcę już psikać! Podałem ci adrenalinę, no.
O, co się dzieje, Janek? Proszę cię.
Zaraz, zaraz się obudzisz, wszystko będzie dobrze.
Pa. Ty, już mam C K? A nie, to ja tu jestem. A, dobra, już myślałem, że mnie... Kur... Już myślałem, że mnie... E, dawaj motor! Dawaj motor! No to to kulo. Ła. Kurwa, jaka fura, ty! No, jak prezes, jak pan prezes, jak pan prezes.
Oczywiście. Oczywiście. O, czeka. Co jest, Rudy? Rudy, czy ty też maczałeś, maczałeś ręce o drugiej w nocy, żeś wywoził babę, czy nie?
<laughs> Wywożenie bab... Ali by się przydał.
Legisko zajedziemy, tylko nitro kupimy, dobrze?
Zajedziemy kupić dla mnie telefon?
Tak, tak.
Dobra.
Cię wyposażyć, kurwa, chłopak.
Bo z, telefon... Bo z telefonem to je lipa. Oj. A! A!
Głupek.
A! To jest otwarty megamol? O ja p***. Ale jaja. To można kupić. O butla, dyszę nos?
Dobra, mamy nitro, zapraszam.
Kurwa mać, ile tu jest rzeczy. Zanim ja to wszystko tu się... A! Ktoś ma twoje kluczyki. <laughs> Co to? O.
Co, co?
Nic, nic.
Cześć, Nati.
Można poczuć... Z...
Bry.
Ja nie palę.
A to nie Nati. Nie, nie trzeba. Denisko. To są...
Ile gandży?
Tak, tak, tak. My posiadamy jeszcze trzy suszarnie swoje, wiesz? Po prostu jak sobie oglądasz, no to możesz sobie zebrać, prawda?
Uh-huh.
A jak se zbierzesz, to se masz. I se idziesz.
Czyli mamy to zebrać.
Yy, na jutro, na jutro będzie dostępne.
Zbieramy zioło.
Dam ci od razu tego krzaka, bo nie wiem, gdzie to włożyć.
Kurwa, ile zielska. Ja pierdolę.
Daj, daj temu. Yy, daj dla dyni.
Kurwa, Dynia, trzymaj to.
Nie, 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 spokojnie.
Dej.
On ma tylko parę rąk.
Dynia!
Połóż mu na ziemi.
Po, połóż na ziemi.
No.
Jak to posieć? O. To...
O.
Położyłem, położyłem, już, już, już. Dobra.
Dobra, idziemy ustawiać choinki.
Dobra.
Święta coraz bliżej.
Kurwa, macie jaka baza p***na.
E, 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 e.
Ile tu jest drzwi? To jest wasza zbrojownia?
E, nie, no, tu są magazyny, zbrojownia jest z drugiej strony.
To ja do któregoś miałem jeszcze kiedyś chyba ten.
Do starego. To jest nowy.
Do starego, no, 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 no.
Masz dziewiąt, masz dziewięć milimetrów na sobie, czy co ty masz?
Mam amunicję dziewięć milimetrów i pistolet ceramiczny.
A, ceramika to jeba.
Taki o.
Proszę.
Picikela mi dał, picik. Co to jest? To jest zwykły? Czy to jest jakaś pięćdziesiątka porąbana?
Tak, tak, to jest zwykłe.
Lep zwykły jest lepszy od ceramika?
O wiele, no. Ale nie strzelać tu. Brońcie, Panie Boże, nawet nie wyciągać.
Nie, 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 strzelać nie będę, nie, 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 nie. Ja chciałem tylko...
Bo policja jest p***lona.
<laughs>
Chcia, chcia, chciałem tylko
Dobre, dobre.
Dobre, Rudy.
zobaczyć. Cześć, Rudy.
O, Rudy, Szyman.
Co?
Rudy, czemu ty w strap się zapisasz?
Z czym?
Bo może.
Normalnie.
Tak?
No co, no...
No, no tak.
No tak, tylko, tylko, tylko z głową.
Przepraszam, przepraszam was ludzie, ja byłem trochę w innych standardach, trochę żyłem, wiecie?
Tyl, tylko z głową, nie?
No...
No.
No tak, no tak. Teraz tak, yy, tutaj.
Dlatego tam uciekłem.
To.
<laughs> Ty, dobrze widzę, że tu w przepisach jest granat?
No tak, tak, tak.
<laughs>
No czemu miałby nie być?
Ja pierdolę.
A ty skąd, a ty skąd ty go wziąłeś? Z Disneylandu czy co?
No w sumie trochę tak.
<laughs> No trochę tak, trochę tak.
Yy, tu mamy medyka?
No co ty robisz?
No jak masz przypał na sobie, ogólnie jak masz poszukiwania i e, wiesz, zbitki cię chłopaki zbiorą powiedzmy, albo z
No.
No.
czegokolwiek innego, z postrzału i pójdziesz do pana Barbara, no to policja dostaje cynę, że ty jesteś, nie?
Mhm. Ja pierdolę.
Dlatego jest tak bardzo potrzebny.
Ja pierdolę, ja, ja się czuję, jakbym człowieku do raju k***a, trafił.
Mm, no.
Tata, bo ja mam całego busa skóry. Chcesz to kupić ode mnie? Bo ja potrzebuję tego wypasić.
Co on ma za ekipę,
Albo przynajmniej połowę
To daj
kurwa?
wartości.
Lopez, to daj Lopez, żeby to wyliczył, ja ci zapłacę.
Ja pierdolę, takie proste rzeczy, jak kurwa cię szeroko do żeby mieć kurwa blaka u siebie na bazie.
Zapraszam. A teraz zapraszam Denisku, bo z racji tego, że już tu jesteś, to to yy, musisz przejść inicjację.
A niech siada!
I nie...
<laughs> Chodźmy.
Co muszę... Co muszę przejść?
No każdy siadał, każdy siadał.
A ja co mam usiąść?
No chodź.
Chodź.
Ludzie, kurwa, już mam siadać?
Tam masz krzesło.
A, już myślałem, że na jakąś k***ę muszę siadać.
Nie, gorzej.
O kurwa.
<laughs>
Także Denisku.
Czyli tak jak myślałem. No ludzie, wiecie skąd wróciłem, kurwa, jeszcze mi każecie na to siadać?
<laughs>
Proszę was, kurwa. O.
No zajebiście, żeś kur...
O.
Ty jesteś...
Jak super.
Ty jesteś taki kurwa debil.
Dobra, dobra. Yy... No szkoda mać, no. No, wygodne, wygodne, dobrze mi się siedzi, <laughs> dobrze mi się siedzi. Mmm, szugetyn. I co to powąchaj teraz niebieskowłosy. I powiedz, co jadłem.
Mm, nie, dziękuję.
<laughs> Tamten drugi by powąchał.
Podziękuję, nie.
Ba, ma... Ja p***ole. No mówię.
Tęsknisz za Samirem?
Trochę tak, no trochę tak, nie, nie ukrywajmy.
Czekaj.
<laughs> Ja, widzę, że ty wielki fan chyba, co?
<laughs>
<laughs> Kurwa, urósł człowieku.
Spokojnie,
Merkobens.
Czy ty, czy ty, czy ty, misiaczku, byłeś na siłowni?
wszystko jest w porządku. Chodź, ja byłem.
Nie chodzę na siłownię, bo jestem gruby.
Dobra.
Kurwa, no wam...
Denisko, a prawko masz?
Nie mam nic, picikela.
Ja pier... Ale będziesz płakał, o ja ale.
Nie mam nic. Jak będę płakał?
O Jezus.
Bo będziesz, będziesz miał to
Aż tak?
Proszę.
samo, co, będziesz miał to samo, co w pokoiku, no, żeby prawko zdać.
No.
No co ty p***oli, że ja się muszę cof...
Jeden do jeden prawko.
ja się muszę cofnąć, kurwa, sześć lat w rozwoju.
Tak, tak, tak.
Ja.
Bez problemu. A tańczyć się chcesz nauczyć?
A ile tam jest pytań? A z kim mam?
Pytania to teoria? A czy praktyka?
Ja. Nie. Dobra, jedźmy może najpierw po telefon, co?
No.
Halo!
<laughs> Jaki ryjec?
Halo!
No halo, co jest, mordo?
Halo!
Na głośnik daj.
O kurwa, co, czym ty jedziesz, szatanie? Halo!
Mercedesem jadę z, z tym, z Picikelą. Mamy samerowozem.
Królem cukru, kurwa. Ja, gdzie wy jesteście, człowieku?
Hmm.
Mnie mówi, o siema
Yy...
Yy, nasz, nasz, wiesz,
Jachu! Dzwoniłem do ciebie, kurwa, cię nie słyszałem w ogóle, siemano, kurwa.
jedziemy na ten, jedziemy na szkołę tańca.
Jedziemy na szkołę tańca jakąś.
O
G O H zapierdalamy, nie wiem czy widać.
tam je... Widać, kurwa, aż dymi tam, człowieku, trzęsie w tym samochodzie.
<laughs> No.
Ja p***ole, czym wy jeździcie?
No Mercedesem, no mówię ci. Merkobenzem.
Ale, ale purka, pa.
<laughs>
Słyszę to normalnie przez telefon. Po, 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 po. Jak do odciny, człowieku, w tym kombiaku.
Dlatego przyjedź na szkołę tańca.
Przyjedź na szkołę tańca, dawaj tu potańczymy trochę, koleżko.
Dobra. Szkoła tańca, dobra. Kurwa, jak mam się rozło...
No.
O, tu... Dobra, jadę.
Na, nara.
O.
Dole. Czary mary.
No. Zapraszam.
Wyglądam jak totalny świeżak chyba, co?
Jak totalny... To jest twoja instruktorka.
Jak tańczyć? To pani?
Tak.
O kurwa.
Zapytaj się, co, co możesz wybrać.
Yy.
Spróbuj tą basiatę.
Baciatę?
Baczatę. No, baciatę, no.
No dobra, to jadę.
I lecymy.
O. Poczekaj, bo to jest... Ale zatańcuję. Ała!
No pięknie, pięknie.
Pyk, pyk, pyk. Ty, Janeczku, a co ta, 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 ta tutaj ta baciata mi pomoże? W czym mi pomoże? W, w takim w mobilności tej biodrowej i tak dalej?
Dobry.
Żeby sobie tańczyć.
<laughs> No jakie spodnie.
Patrz. Bierzesz, bierzesz klimpę, rozumiesz?
No.
To jakie...
I je, jedziesz.
To jedziemy, kurwa.
Ja jestem...
Opa, lecimy. Ta, ta, ra, cia, pa, cia, ta, ta. Uno, beto, ta, ta, re, ta, po, pa, ra, pa, pa, po, cia, pa, ra, pa, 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 ra, pa, pa, pa,
Rozumiesz?
<laughs> To jest niesamowite, nie?
pa. Cia, o, z drogi, opa, re, opa, ra. Piękny jest. O kurwa.
Ole tu... No nitro! Pa!
Nitro. Tylko nie przegrzej silnika, bo wyjebie.
Słyszałem świst. Uważaj, uważaj.
A ile może być maksymalnie stopni?
Yy, sto pięć chyba.
To jadę.
A, a nie, sto jeden.
A może... Dobra, już, już!
dziewięć siedem, dziewięć osiem, dziewięć dziewięć!
Już,
Dobra, już,
O, jak
już.
już.
wyjebie to kurwa!
Uważaj!
Chłodź.
O!
Co jest?
Ja pierdolę.
Nie dygać, nie dygać, kurwa, patrzcie. dziewięć osiem, stuwa. Ja lubię życie na ryzyku, życie na patencie.
My jedziemy trzy i pół paki, przypomnę ci.
No właśnie, to mi się <laughs> podoba. O kurwa mać, jaka wielka.
O kurwa, jaki ty.
No tu z lewej!
Co z lewej?
Tu,
A tu na
No tu do
zatrzymaj się.
środek?
środka, tam do środka, no.
A, no dobra.
Jak do środka? Parking op... Aha.
Tu chyba.
O.
Dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witam.
Masz licytację, nie?
Mam licytację.
No, wiesz, co to są za licytacje?
Licytacja kartel?
Tak, no licytujesz sobie online z kartelem rzeczy, które tam są.
Ja pierdolę.
Nie musisz nigdzie jeździć, to wszystko online się dzieje. Teraz patrz, podbij o piątkę, czy się zmieni.
O ta kurwa, jak za***a.
Ale jakby się to wszystko... Ale
To ja chyba przypadkiem...
No ty idioto, nie klikaj tam!
Ja sto pięćdziesiąt chciałem dać, a jest jakieś pięćset czterdzieści pięć nagle, no.
Ty przebiłeś się, a to są
Ja pierdolę.
Kurwa.
Witam Kizo Kutaso, witam, witam.
pieniądze, to są pieniądze ze ściupni chyba ty.
To chuj, to licytuje, to obchodzi.
Dzwoniłem, dzwoniłem, bo że jakiś problem był.
Przepraszam, przepraszam.
Denis, proszę cię, nie klikaj w tą licytację.
No, właśnie... A.
Klikaj tam mu
Oni cię jak ty im za to nie zapłacisz.
No.
Cię. Babkę i Teresę.
A ile, a ile mam czasu na to?
Na co?
Na spłatę?
Pół godziny.
No kurwa, do godziny.
No to weź to przebijaj, bo ja mam pięćset pięćdziesiąt, jest moje.
Ba babkę, babkę Teresę kurwa zajebali.
Proszę cię, przebij to. Proszę cię, przebij to.
pięćset pięćdziesiąt tysięcy się kurwa nie opłaca.
Proszę cię, przebij to, proszę cię o piątkę, bo mnie za... <laughs> Proszę cię.
Ja pier...
Bo ja nie wiedziałem. Wiesz, jak na mnie hazard wpływa, no.
To nie hazard, to licytacja po prostu.
Przeżyłeś, kurwa.
No, ale to wszystko, co z pieniędzmi, to się przebija, to ja lubię.
Patrz, jakby się cokolwiek stało, nie?
No.
Ktoś by cię przez przypadek.
No. Oła! A!
Dobrze, że gumowe kule.
A! O mi tubę.
I ja znowu człowieka ty.
Co jest?
Nie, brońcie Panie Boże.
Co mi się dzieje?
Podałem ci adrenalinę, no.
O kurwa, co mi się dzieje, Janek? Proszę cię.
Zaraz, zaraz się obudzisz, wszystko będzie dobrze. Masz aptekę w razie W.
Ja p***, ale jaja.
Dobra, daj Panie Boże, że ktoś to kupił.
No proszę, kurwa, bo ja mnie no.
Nie, człowieku, siedemdziesiąt sekund zostało. pięćset pięćdziesiąt tysięcy.
Proszę cię.
Mała bomba, pięć składników do bomby, dwadzieścia sztuk termitów.
Janek.
pięćset pięćdziesiąt tysięcy.
Dobra, to się odpracuje przecież.
Kurwa, dużo.
No jak k***a dużo? Przecież to jest szyku overprice.
Dobre tam.
Trzeba to wziąć. Ja, ja to spożytkuję.
O kurwa, o kurwa, o
O, i policja jedzie na strzały.
Co?
kurwa.
Gratulacje.
Co?
Już, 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 już.
Co? Co się stało?
Do wozu.
Wsiadaj, nie pytaj, no przecież jadą świnie,
Jestem
Odjedź, odjedź,
ty.
poszukiwany jak chuj.
odjedź.
No ja...
Człowieku, ja mam licytację tu kurwa do zgarnięcia.
No to zgarniaj to, bo mnie...
Dobra, z tym. Przebij to ktoś, więc luz.
Wziął, wziął to... Milion! Ej, ktoś dał bańkę, k***a, za to!
Co kurwa?
Bańkę sto siedemdziesiąt tysięcy, patrz! Zobacz! Ile siup... No dobra!
O ja pierdolę, ty żeś na pewno nie kliknął?
<laughs> O, to ja przypadkiem...
Nie.
No ja mam to na zielono.
Oni cię z***ą, oni cię z***dolą.
Dobra, no bańkę uzbierasz to ile to jest? No chwilę, chwila na rybaku chyba, nie?
Oni cię zabiją, k***a, oni cię zabiją! siedemset sześćdziesiąt cztery tysiące jest. Nie, to nie to.
Żartuję, przecież tego nie kupiłem, nie dygaj, k***a, lat.
Pierdolę.
Nie dygajcie, nie jestem idiotą.
Milion sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, no dobra. Jak za chwilę do mnie, jak za chwilę zadzwoni do mnie telefon, to jest pizda.
Kolejna jest za czterdzieści osiem minut.
Czyli już będę wiedział, że to ty.
Nie do siebie... <laughs> Nikt do ciebie nie zadzwoni.
<laughs> Macie coś do jedzenia?
Jedziemy do roboty, a ja szeptałem, myślałem, że mnie nie usłyszy, że, że mnie nie usłyszy ten gościu.
No, jedźmy tym.
O! Jak wyleciał z drogi!
O ja dole syna sobie.
Świnie mamy na sobie.
Jak psy?
No, chłopcy nad nami.
Czemu leci za nami?
Bo jestem poszukiwany w chuj.
Auto pewnie k***a, zczytało rejestrację i na czerwono się zapaliło.
O kurwa.
Ja pierdolę.
No spokojnie, jedziemy udek.
Weź mi ten. O kurwa, otwarte to są bramy.
Dobra, nie wyleciał, nie wyleciał, nie wyleciał, jest dobrze.
Jedziemy udek.
Tam bramy były otwarte, dobrze widziałem?
Tak.
Od boku.
Tak, chyba tak, no.
Dobra, my Czesiek już chyba.
Tak, chyba free.
No, my już, my już.
Na luzie.
Yy, jedź za flekę, jedź. To spokojnie.
A macie jakąś apteczkę albo jakiś bandaż?
Jajeczka! Dzięki, Kasper!
Spokojnie, myszko.
Yy, tak.
Apteczka albo bandaż.
Dziękuję.
Gdzie movement?
Yy, Natan.
To nie był movement.
O! Znowu coś.
Ja nie mam, ale mogę,
Chyba
No ja też nie mam.
zaraz ogarnę.
jaja.
Dajcie mi chwilkę. Zaraz przyniosę, bo wydaje mi się, że mam w aucie.
Kurwa, chciałem zobaczyć tylko, jak to działa.
O kurwa!
Yy, wy jeszcze chcieliście czekać, czekać. A, yy, to, to będziecie potrzebowali do rozpoczęcia.
Co wy tu bez gracie?
Weź, weź ten jak możesz.
Tam coś kombinuję.
Weź, bo ja stąd zjeżdżam.
Nie chcę już psi psikać, nie chcę już psikać.
Weź ten termin, bo ja muszę ten, bo ja muszę stąd.
Nie, nie chcę psikać.
Pyk.
Pany, to tam jeździł mały rowerek.
Kurwa, co ja w żyłę
Nie,
Nie chcę psikać,
sewalę normalnie?
zdawało ci się, do psychiatry.
ludzie, nie chcę psikać.
Dobra, jak coś, to dzwońcie po zastawkę, ja lecę.
Kurwa. Zajebiste.
Buzia, pa.
Masz tę bombę.
Cześć, cześć, cześć.
Dawaj.
Ty, Natan, przywieź coś na zmalowanie ma graffiti, proszę cię.
Dzień dobry. Idziemy.
Yy...
O, dobra, luz.
Kurwa, no nie dam ci, masz.
Dawaj, co tu napi... Denis?
O Jezus.
O, ale gdzieś kurwa na bas grał.
Dobra, zaraz wam rozdam rzecz.
Kurwa, nie dość, że to grube, to jeszcze beztalencie.
Zakładników, macie zakładników.
Jezus.
Zakładników macie.
Ty, poszło.
Dobra, poszedł, poszedł napad, spieprzamy stąd.
Mhm.
Skupcie się już, już się skupcie i już jest z jajec.
Dobra, spieprzamy. Do widzenia.
Dobra, teraz tak, tata trzymaj tak, to i to.
Kto negocjuje? Ej, tu ten przecież, że chcemy stąd odjechać, tak? Bez jakiegoś helikoptera, bez żadnych kolczatek innych dupereli, nie?
Wolno dać brak helki, brak Mary i, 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 i...
Nie dadzą mu.
O.
Czemu nie?
Co nie dadzą mi?
Boże, obiecuję poprawę, nigdy więcej, tak nigdy więcej.
Nie dadzą, jak po... ostatnio robiliśmy flekę, to dali brak helki i kolczatki na trzy minuty.
Dobra, to ja to wynegocjuję.
No to zobaczymy.
To negocjuj najważniejsze helkę i inne.
No, no.
Zobaczymy.
<laughs>
Oj.
No.
No.
Dwa miesiące się nie widzieliśmy, a ty tak
Czeku napierdala.
Dobra,
rzeczy robisz.
Chodźcie sobie, zobaczcie, jak chcecie.
dobra, podjedź. No pa.
U!
Dobra, jak chcesz, to zestrzelaj, tylko mnie nie postrzel, proszę cię.
Dobra.
Musisz wszystkich tam rozstrzelać w środku.
O ja pierdolę, obyśmy się nie strzelali z policją.
<laughs> Jeszcze masz do lewej, chuj.
O ja pierdolę.
Ja pierdolę. Jest tu ktoś jeszcze? O kurwa, tu jest jeszcze.
Tego, tego po lewej nie strzelisz, ja muszę skakować.
A.
Nie, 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 tego nie rozstrzelasz.
Ja, ja strzelę, ja go, ja go
Ale
No to próbuj.
pierdolę.
łap, łapę urywa. Nie da rady tam.
Dobra, open, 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 open. Tylko nie wbiegajcie tam, bo kolega na
Dobra, po kolei, ja
Nie, nie, nie.
długiej chyba tam stoi.
Nie.
nawet nie blokuję, wchodźcie pierwsi.
Pa, jak jedzie. U.
O kurwa, on ma automata!
Już?
O kur...
No ten.
Nie, nie, my nie wchodzimy, my nie wchodzimy.
Dobra.
Okej.
On teraz podkłada bombę, to musi...
O kurwa.
A mogę sobie to popatrzeć?
Bombę, widzisz? Ja mówiłem rok temu o tej bombie już wcześniej. <laughs>
Bo...
Robisz?
Co ty robisz?
Robisz?
Kurwa, nic, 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 nic.
Co ty robisz? Tu są kamery, debilu.
Co ty robisz do kamery, idioto?
Ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdolę, pierdolony.
Ja pierdolę.
Nie no, ale każdy, prze...
No bo mi pod...
ja też przez to przechodziłem, uwierz mi.
A chuj tam.
Dlatego mam debet dwieście tysięcy, nie martw się.
Lepiej śmiga?
O kurwa, mam auto.
No jak ja tak jeździłem, to jakbym jeździł talikiem, tylko jakby to fajnie kleiło i jest troszkę szybsze.
Mam kurwa furę.
Okej.
Tak się czułem.
Młody ogarnie, na początku, wiesz, pięć minutek se pojeździ tego, a później pizda! Pa, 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 pa.
Mm, Dobra, widzę, że zostajesz sam. Na razie z, mm, zawieszam negocjacje i poczekam, aż swoje wrócą.
Dlaczego tak?
To jest pytanko do ciebie, czy chcesz zawiesić, czy chcesz tak negocjować?
Nie, chcę, ne chcę negocjować, chcę negocjować.
E, Dobra, w takim razie nie odwracaj się w moim kierunku z tą bronią. E, Ja też y, będę trzymać broń w takim razie, bo ty też masz oczywiście.
Jasne, jasne. Nic się tutaj nikomu nie stanie.
Ja się przedstawię, mój numer oznaki cztery dwa osiem sześć jeden Xavier. Mamy tutaj napadzik z tego, co widzę i słyszę. Dwa z pięciu i napastników jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć.
Dokładnie tak, pani władzo, dobrze pan liczy. Musi, musi się też przedstawić, ale nie bejtujcie mnie.
Potwierdzone dziewięćdziesiąt pięć na dziewięć, sprawdzę stan zakładników. Yy, Dobra, sprawdzę, jak się mają zakładnicy i przejdziemy dalej do naszej negocjacji, dobra.
Jasne, jasne.
Jak się tutaj obywatel w szarym czuje?
Super, super się czuję, super.
Tutaj obywatel w fioletowej koszulce takiej hawajskiej, tutaj obywatel, obywatelka w szarej kurteczce.
Super się czuję, proszę pana, wybitnie. Super, super. No tak, chcę, chcę, odjecha chcę odjechać z placówki tego napadu, tym e, Argento tutaj za mną, tym zielonym, wraz ze swoimi chłopakami.
Okej.
To na pewno. E, chcielibyśmy nie mieć helikoptera przez e, całą długość pościgu. Dodatkowo brak jednostki Mary i kolczatki na dziesięć minut. O, k***a, na dziesięć minut.
Ale
No.
trochę mocno w sumie.
Trochę się przestraszyłem, nie ukrywam.
Dobra, słuchaj. Yy, powiem tak, mogę się zgodzić na tutaj wolny odjazd za dwóch zakładników i reszta będzie trzeba negocjować.
No. Wolny odjazd za jednego.
Za jednego?
Ta. A resztę się dogadamy.
Dobra, niech będzie, wypuść mi jednego i resztą będziemy się dogadywać zaraz.
To pan sobie weźmie, pan sobie weźmie, śmiało.
Nie no, dobra, mówisz, mogę podejść i jednego puścić?
Tak, tak, jednego proszę odkuć, jednego proszę odkuć, śmiało.
Dobra. Dobra, tutaj osobę w szarym.
Ta, uciekaj pan.
Tak, on se poszedł. Y, Jeden zakładnik wyszedł za wolny odjazd. I dobra, tutaj za ósemkę byś chciał tutaj jeszcze wolny odjazd, a raczej brak helki i tam było brak Mary i brak kolczatek, tak?
Kurwa, boję się z nim negocjować, dygam się. Brak, brak helikoptera, brak Mary, brak helikoptera. Y, brak helikoptera, brak Mary, brak kolczatek.
Yy, Okej, dobra, słuchaj, tutaj jest tak, albo brak Mary, albo brak Helki, tutaj nie połączymy tych dwóch żądań, niestety nie da rady.
To brak, yy, brak helikoptera poproszę w takim wypadku.
Mm, Dobra, brak helikoptera, chcesz na cały pościg, tak?
Na cały pościg bez helikoptera.
Daj mi siedmiu.
O, no chyba pan zwariował, nie ma takiej opcji, dwóch mogę dać.
Mm, Za dwóch mogę dać dwie minuty co najwyżej.
Nie, no nie, za, za dwóch to dziesięć minut.
dziesięć minut mogę dać za pięciu.
Nie no, pójdźmy krakowskim targiem. Zróbmy brak, zró, pójdźmy krakowskim targiem, zróbmy brak helikoptera i brak kolczatek za wszystkich.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Brak helikoptera i brak kolczatek dla wszystkich.
Tak.
No nie da rady tak, nie da rady tak.
Dogadajmy się, pani władzo. Młody jestem, rodzina na utrzymaniu. Muszę, dziecko...
Yy, Rozumiem, rozumiem tutaj obywatela, tak, ale no...
Chce pan, chce pan, chce pan, żeby dziecko zginęło?
Oczywiście, że nie chcę, no ale no niestety nie jestem w stanie przystać na, na, na takie, na takie, na takie żądania, no ja tutaj...
No właśnie. Muszę, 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 muszę je czymś wykarmić.
No ostatecznie mogę dać na dwadzieścia minut za sześć.
dwadzieścia minut za sześciu?
dwadzieścia minut za sześć mogę dać.
Yy, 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 to może trzydzieści minut za sześciu. I okej, się zgadzam.
Nie no, maksymalnie dam dwadzieścia i wtedy wam zostanie jeszcze dwóch, to za tych dwóch mogę wam dać po prostu brak kolczatek na terenie całego miasta z wyłączeniami na kanały metra i burzowe.
Dobra, to siedmiu za, dwa, za dwadzieścia pięć minut.
siedmiu za dwadzieścia pięć minut?
Ta.
Dobra, może być.
No to bierze pan siedmiu.
To tutaj może twój kolega wypuścić, jak już wrócił.
Wypuść, wypuść siedmiu. Za resztę chcę brak kolczatek na cały pościg. Chuj mnie to obchodzi. Poszedłem ci na rękę.
To nie jest chyba ich turizmu, oni Jarżon to będą odjeżdżać. To turizmy to wasze, chłopaki, czy nie?
Yy, nie.
Yy, nie, turyzmu nie.
Nie, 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 proszę pana, nie, nie, nie.
Turizmu nie, nie jest ich, turizmu nie jest ich. I jeszcze raz jakbyś powtórzyć?
Ile mam brak, brak helikoptera?
I za, za, za resztę chcę brak kolczatek na cały pościg.
Na cały pościg?
Ta.
Dam się na dziesięć minut.
Nie, za resztę, bo poszedłem ci na rękę z helikopterem, więc nie idziesz mi na rękę z kolczatkami. Od administracji zaprosiłem polskich.
Dobra, niech będzie, mogę, mogę na to.
Przepraszam.
Tego ostatniego.
Przepraszam, administracja siedem siedem.
Jak ty poszedłeś gliniarzowi na rękę?
Oficjalnie.
O co chodzi?
I'm so sorry.
Jak ty poszedłeś gliniarzowi na rękę? O co chodzi?
Nieważne, nieważne. Brak, brak kolczatek.
To kurwa nieważne!
Na, na resztę pościgu, na resztę, na resztę pościgu proszę brak kolczatek. Już panu poszedłem na rękę z tym, z tym helikopterem.
Tak, tak. No spokojnie, spokojnie.
Dogadaliśmy się.
No dogadamy się. Nie, niech tak będzie, że będzie brak kolczatek na cały pościg.
No i super. No i dogadani. To my sobie...
Dobra, czy wy jesteście gotowi?
Jeszcze nie, najwyraźniej.
Nie.
Yy, dobra, tak jak będziecie gotowi, to mnie zawołaję, na razie odejdę.
Jasne.
Nie. Celuj, celuj, celuj,
Zrobi...
Dobra.
celuj.
Zrobiłem, zrobiłem deal życia.
Jakim?
Za siedmiu zakładników dwadzieścia pięć minut bez helki.
dwadzieścia pięć minut?
To jest git.
Git to jest?
Jest git, jest git nawet, no.
Git, nie? No.
Idioto!
No co?
Powinieneś za cały! Za cały!
Nie, nie, nie dało się, nie dało się, nie dało się.
Jak się nie dało?
No nie dało się, nie dał się przekupić.
Ty się ciesz, że dostałeś dwadzieścia pięć minut.
No, no mówiłem, ja dobry jestem w negocjacji akurat.
O kurwa, ła.
Sorry, sorry.
O ja pierdolę.
Zadzwoń do Kici, bo Rudy nie, nie mógł ogarnąć
Ja pierdolę, panowie, ja myślałem, że oni na nas się czają, nie?
Co?
Myślałem, że po wszystkim.
Mówię, zadzwoń do Kici, zapytaj się, czy ten, czy dadzą radę nas najwyżej, wiesz co.
Tu, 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 tu. I chuj. I taki napad. I taki właśnie kurwa napad. Taki właśnie kurwa napad. Co, stresowałeś się troszeczkę, maleńki?
No co, ty bardziej myślałem, że za chwilę nam auto siądzie.
No też tak myślałem.
No ale ja byłem gotowy, mordo, ja tam wiesz, nie?
A gdzie my tak mamy biec? Już my nie mam siły, człowieku.
Ja już nie mam mocy, ja...
Ej, dobra, g***o, że my tak daleko biegniemy? Gdzie wyście pobiegli?
No.
Gdzie wyście pobiegli? Gdzie wyście pobiegli?
Sprzedajemy te rzeczy.
Jak sprzedajecie te rzeczy?
Idziemy na kwadracioku.
No to my jedziemy z klipą na kwadraciaka.
Po lewej tu, czy nie? Nie, tu firma, jaki bazarek, nie? No, to nie oni.
Jaka fura.
G-Wagon.
Ta, jakaś G-klasa, no.
Kurwa, muszę
Widzę, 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 widzę. Ja zupełnie nie mam siana. Człowieku, ale mamy kurwa bandę, nie? Ogólnie wydaje mi się, że mamy potencjał, że jest potencjał ogólnie. Kurwa,
Mix jest taki dziki, że to jest hit.
Przecież to jest taka dobra ekipa, każ to chuj.
Się nieziemska wydarzyła ogólnie.
Co się stało?
Yy, no byliśmy kurwa na spotkaniu z kartelowcami.
Mhm.
Wyjebałem dwie bańki kurwa na, na żeby zrobić z tego osiem.
No.
Pali mi opony, mi C czwórkę, rozumiesz, do auta kazali uciekać. No spokojnie, no to ogólnie no klasyczny kartel.
No.
No, no i potem czarny Toros, rozumiesz, i niebieskie Severo kazały mi frajery, wy, wycie, wy, że tak powiem, wysiadać. No i siema. Się pięćdziesiątki poszły się je.
W skrócie, tak?
Znaczy nas, no po prostu, no. No, no ja no nie miałem jak uciec, no bez opony, te czwórką k***a, na dupie, no jak miałem uciec, tak szczerze.
Co jest?
Mety jeszcze bym dał.
Szli, kurwa.
Mety by.
Co jest?
Kurwa! Kurwa, co to się...
A patrz, kurwa.
O kurwa.
Jasny gwint.
Co to k***a jest?
Ale coś wspaniałego.
Nagrać to trzeba.
Ja ci, to jest coś cudownego.
Jasny gwint.
A ty tu jesteś. Masz jedzenie?
Kurwa, ale faza, człowieku. Tak będziemy na strefy, tak będzie, znaczy będziemy na tego fenta będziemy tak jeździć.
Na fentanyl tak się wyjebać, kurwa.
<laughs>